W listopadzie pierwszym omawianym przeze mnie wydarzeniem jest Cecyliada. Ciekawostką jest fakt występu grupy wykonującej capoeirę. Na scenie mieliśmy swoistą plejadę wykonawców, zaczynając od klawiszowców, poprzez basistę, na wokalista kończąc. Następnym niemal epickim wydarzeniem jest prezentacja nowej gazetki szkolnej pod tytułem Gazetka Boska. Osoby z redakcji odwiedziły również bibliotekę szkolną. Pełny wywiad dostępny po napisach końcowych.
Została zmieniona nazwa gazetki. Skąd na nią pomysł?
Znaczy no, pomysł na gazetkę właściwie to nie jest pomysł nasz, ani żadnej osoby, żadnego ucznia, który nie redaguje. To był pomysł pana Szweda.
11 listopada to Dzień Niepodległości, co wiąże się z Akademią w naszej szkole. W tym roku klasa druga A przygotowała ciekawe przedstawienie.
Szczęśliwa drużyno. Zmieniamy w ciało tęskniąc słodne sny. Niechaj z nas mocy naród strugi spłyną. Regiony nasze, wszak Polska to my.
Uczniowie na lekcjach techniki przygotowywali okolicznościowe kotyliony. Sprawdźmy, jak im to wyszło.
Tu już mamy teraz coś takiego i teraz zwróćcie uwagę, o! Teraz bierzemy czerwony koniec, czerwony pasek ten z wyciętym.
Wiktoria!
Odwracamy tutaj, odwracamy.
Ja nie umiem tego zrobić.
Bez dźwięku.
Panie profesorze!
Przyklejamy, uspokój się, teraz zaraz do ciebie podejdę. Przyklejamy tutaj, bierzemy klej.
Ja to robię moim klejem.
Przyklejamy teraz czerwony pasek z lewej troszeczkę strony tego kółka, z lewej troszeczkę.
W listopadzie ruszyła również nowa inicjatywa Koła Bibliotecznego, czyli spotkania z historią.
Mniej więcej takie same fortyfikacje jak na linii Maginota.
No to były pewne, no tak.
I Niemcy to po prostu wzięli bez jednego wystrzału. Po prostu weszli. I to był koniec. Już nie było.
Ale przecież oni mieli też jakieś tam wojska.
Słuchaj, mieli, ale nie doszło do żadnych walk.
Ponieważ Hitler
Uczniowie w towarzystwie absolwenta naszego liceum Piotra Rapińskiego rozprawiają na historyczne tematy, posiłkując się na przykład filmami pana Wołoszańskiego.
Że Kriegsmarine, którą dowodził, potrzebuje kilku lat, aby przygotować się do starcia z morskimi potęgami, jakimi była Wielka Brytania i Francja. Pozostali dowódcy też byli zdania, że Wehrmacht nie jest gotowy do wojny.
Na zakończenie listopada zostawiłem kolejną edycję wystawy szkolnych kolekcjonerów, której uroczystego otwarcia dokonał ksiądz Paweł.
Otwieram kolejną wystawę.
No co ja mogę powiedzieć? No straszyk gwadelupski, jedna wielka rodzina Phasmatodea, z patyczakami, również dziełem z liśćcami tutaj to terrarium. Żywią się liśćmi malin, jeżyny, dębu, bluszcz czasem jedzą, wymagają wysokiej wilgotności. Boże. Tutaj mamy jeszcze straszyk australijski. To są młode okazy. Wymagania i jedzą to samo co straszyk gwadelupski.
Ale książki jakieś.
Rękę strzepnął.
I patyczak rogaty. Wymagania i pożywienie takie same jak inne straszyki.
Wzięłaby pani to?
Poza tym mogliśmy obejrzeć wystawę modeli pojazdów wojskowych, a także wyposażenia wojskowego.
Coś co jednego. Jest, Herr General.
Godnym odnotowania faktem jest odbiór przez wspomnianego wcześniej Krzyśka Kobylarczyka nagrody za zajęcie drugiego miejsca w wystawie szkolnych kolekcjonerów karaczana brazylijskiego w łódzkim zoo.
Państwa z zoo.
Ciepełko teraz je przenieść.
Tak, tak. Znaczy ja je sobie schowam.
No, to myślę, że tutaj w wiwarium, bo jak wyjdziemy na zewnątrz, to tam już jest to znacznie chłodniej.
Zobaczymy go, czy nie?
W grudniu miało miejsce ślubowanie nowych ministrantów. Do szkolnej próby liturgicznej dołączyły nowe twarze, którym życzymy wytrwania w postanowieniu oraz powodzenia.
Beniamin Kaźmierski.
Jestem.
Jędrzej Klepczyński. Adrian Koper.
Jest.
Igor Koszek.
Jestem.
Bartosz Kwaśniewski.
Teraz nastąpi obrzęd nałożenia strojów ministranckich.
Przychodź, Panie, poczekamy, Twego przyjścia wyglądamy, bo źle nam żyć bez Ciebie. Gotujmy drogę Panu, prostujmy ścieżki Jego.